Hej, w tym materiale pokażę Ci, jak możesz stworzyć sobie złoty a la trzy D napis w programie After Effects. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie i jak widzieliście, będziemy właśnie chcieli sobie stworzyć taki tekst, który ma jakby prostą animację startu, której nie musi mieć. No i fajnie wygląda, bo jest właśnie taki złoty, a jakby ten błysk, który jest w środku tekstu, się porusza. No i fajnie pasuje do czerwonego tła, zwłaszcza więc walentynki się zbliżają i może właśnie potrzebujecie stworzyć sobie jakieś takie właśnie plansze, które ciekawie wyglądają, więc mi się wydaje, że taki tekst może być fajnym właśnie dodatkiem do planszy. Więc zacznijmy od stworzenia sobie nowej kompozycji, więc nazwę to tekst złoto full na przykład. Niech będzie i oprócz tego potrzebujecie w tym materiale również warstwy reflection, którą będziemy wklejali do naszego tekstu i tą warstwę macie do pobrania w linku w opisie, więc jeśli byście chcieli sami stworzyć, to jest to jakby miks różnych zdjęć diamentów, które właśnie wykorzystałem i złączyłem ze sobą. Jak tu widzicie, dość niechlujnie, ale działa tak naprawdę, więc można spokojnie z niego skorzystać. No i ja stworzę sobie w tej kompozycji nową warstwę z tłem. Niech to będzie mój background i stworzę sobie również ramp gradient. Wybiorę opcję radial, czyli standardowy gradiencik sobie zrobimy, który będzie moim tłem. Start color wybiorę sobie jaśniejszy czerwony, a na tło wybiorę sobie ciemniejszy czerwony, czyli mniej więcej można to nazwać klasyką. Zmienię sobie kolor na none, aby mnie nie rozpraszało. No i także mogę sobie w sumie nawet wyłączyć zaraz jego widoczność, tylko dodam sobie pierw tekst, przekopiuję sobie tylko tekst i wkleję sobie tekst do programu, zwiększę jego rozmiar, wybiorę font Dancing Script Regular i kolor biały oraz aby ten tekst był większy. Anchor Point sobie wyśrodkuję i za pomocą Align wyśrodkuję sobie również mój tekst, aby on był już tu obecny, a ten background mogę sobie już ukryć, aby mnie nie rozpraszał. Mam teraz tekst, więc mogę zacząć od stworzenia jakby prostego pojawienia się tekstu, więc nazwę to sobie nową kompozycję Fractal Noise, dodam na to oczywiście Fractal Noise, wybiorę sobie opcję na przykład Swirly, ona wygląda trochę jakby taka stopione żelazo, więc to może być spoko. Linearną opcję wybiorę i teraz kontraścik dam na dość wysoki, nie wiem, czterysta pięćdziesiąt na przykład i brightness sobie ściągnę na na przykład minus pięćset, ok.
Może trochę mniej? Nie, minus pięćset był w porządku, więc minus pięćset animacja. <clears throat> Kontrast tutaj też daję. No i teraz idziemy w drugą stronę, czyli brightness. Chcę zrobić tak, aż to wszystko będzie tutaj bialutkie i nic czarnego nie będzie widoczne. Czyli mniej więcej mam taki efekt. Coś takiego. Możemy jeszcze dać sobie na Evolution, e, czas na time razy dwieście pięćdziesiąt. Dzięki temu to będzie też się trochę ruszało podczas tej animacji. I jak to zrobiłem, mogę sobie teraz mój tekst dać jako Luma Matte. Dzięki temu on już ma tą animację pojawiania się. Ja chyba ten time trochę sobie jednak, e, zmniejszę. Na Evolution ustawię sobie, nie wiem, time siedemdziesiąt pięć załóżmy, więc jest to tak naprawdę już fajna animacja pojawiania się tekstu. Ok, więc to już mam, to zaznaczam, kontrol C, e, kontrol Shift C i tworzę sobie z tego nową kompozycję. Tekst edit jeden, że to będzie tekst do edycji. W środku mam jakby już te przejście z tym moim tekstem. Teraz przerzucam sobie warstwę Reflection, którą właśnie macie, e, w linku. No i Transform ustawiam sobie Fit to Comp Height, aby mi to wypełniło. Daję sobie to pod spód tą warstwę i stworzę sobie z tego nową kompozycję Move All Attributes, no i ref, dam sobie texture, nazwę, mam już nową warstwę, klikam w nią. No i teraz na ten efekt muszę sobie wrzucić między innymi Motion Tile, aby wypełniło mi ekran, oraz Levels, aby sterować poziomami, więc Output Width ustawię sobie na dwieście pięćdziesiąt, opcja Mirror, Horizontal Face, aby mi to tutaj ładnie się łączyło. Ustawię sobie jakość na quarter, aby to szybciej nam szło. No i Tile Center, kliknę sobie animację, pójdę na koniec i przesunę sobie prawą stronę. Dzięki temu teraz ten tekst będzie się fajnie przesuwał w prawą stronę, jak widzicie, czyli to, co ma być, będzie wędrowało. Przerzucę sobie na full obraz, levels i teraz te ciemniejsze punkty sobie podniosę i rozjaśnię mój cały tutaj level, który mam, aby nie było właśnie za bardzo ciemnych punktów.
Załóżmy coś takiego. Potem zobaczę, jak to będzie wyglądało. Na razie niech to będzie opcja jakości quarter. No i wrócę sobie do tekstu z tym złotem i wybiorę sobie teraz opcję Alpha Matte na mój tekst. Mogę sobie na razie też ukryć moje tło, aby mnie nie rozpraszało i skupię się tylko teraz na Ref Texture. Do niego sobie teraz mogę dorzucić tak naprawdę efekt, który nazywa się, czemu mi to się nie pojawia? O, jest. Blueby, Blue, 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 Blueby Lights, Blueby Lights, dobrze mówię, Blueby Lights. I ten efekt spowoduje nam to, że stworzy nam taką iluzję tekstu, jakby trzy, no po prostu go wywali do przodu. Będzie jakby takim niby tekstem trzy D. Softness ustawię sobie teraz na osiem. Zobaczę, to już wygląda fajnie. No i cut away mogę sobie ustawić na zero, aby mi tego tekstu nie cięło, więc już widzę taki fajny platynowy tekst, który mi tutaj powstał. Softness może ustawię sobie na osiem i pięć, aby to było trochę łagodniejsze. Tutaj text edit mam wybrany, property brightness. No i mogę sobie teraz wybrać C C Glass, to co używaliśmy kiedyś, jak pokazywałem wam, jak robić teksty właśnie trzy D. W naszym przypadku text edit tutaj wybrać, no i softness wybrać sobie osiem sześć. Wybierzemy sobie podobny poziom, height na minus jedenaście i displacement do edycji tego tekstu na minus dwadzieścia. Więc tak było, tak mamy. Teraz widzicie, że ten tekst został jakby taki wygładzony trochę i to już fajnie wygląda. Softness sobie tu może zwiększę na dziewięć pięć oraz dodam sobie teraz na ten tekst warstwę Curves i dzięki temu będę mógł sobie teraz tutaj edytować różne kolory tak naprawdę, czyli mogę sobie wybrać czerwień i czerwony sobie podnieść mniej więcej w taki sposób. Teraz, aby uzyskać złoty, to potrzebuję trochę zielonego w tym kierunku i niebieskiego, aby uzyskać żółć, złoty. Jak w podstawówce musi być mniej. Mniej więcej teraz musimy decydować, zdecydować na moc. W moim przypadku zostawię sobie taki kolor, dam sobie tło i mogę sobie te teksty teraz złączyć w całość, dać to sobie Gold Text Full Perfecto i pod ten tekst przerzucić sobie na przykład Drop Shadows z dużym softness, aby tylko rozdzielało mi od tła i tak naprawdę mój złoty tekst z animacją startową, jak tu widzicie, to akurat trochę wymaga, więc To będzie trochę trwało, no ale już tutaj widzicie mniej więcej. Ja po prostu puszczę w podglądzie, jak to <laughs> wygląda. Będzie lepiej, się pojawia. No i nasz tekst jest złoty, więc to osiągnęliśmy w tym materiale i to widzieliście, więc różnica jest bardzo mała. No jest kwestia tylko curves, tak naprawdę, że w tej warstwie za pomocą curves sterujecie, jaki kolor chcecie osiągnąć złoty. My osiągnęliśmy tu wcześniej, był taki kolor, tu trochę taki bardziej jest zielony, więc ja bym sobie ściągnął trochę tego zielonego, jednak mimo wszystko fajnie wygląda. Więc tak właśnie możecie uzyskać złoty tekst a la trzy D w programie After Effects. Mam nadzieję, że Wam się podobało i ten projekt Wam pomoże, zwłaszcza na walentynki. Jak macie jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się, cześć!